Całkiem niedawno zaprezentowano nam Dying Light 2 The Beast, dodatek długo wyczekiwany przez wszystkich fanów, opowiadający o historii Kyle'a Crane'a. I cóż, mógłbym tu powiedzieć uhu, nareszcie, ponieważ również grałem w część pierwszą i drugą, jednak właśnie przez to, że grałem w część pierwszą i drugą, mam mieszane uczucia. I dzisiaj w tym odcinku chciałbym wam powiedzieć, dlaczego nie czekam na Dying Light 2 The Beast i na pewno nie kupię tego w dniu premiery, a tym bardziej nie zapreorderuję, no bo cóż, trochę człowiek ostatnio się sparzył. Cześć widzowie, to jest kanał Sobie Gadam, ja nazywam się Adrian i dzisiejszym odcinkiem postaram się wam umilić dzień. Jeśli spodoba wam się to, co robię, to zostawcie komentarz, łapkę, oczywiście subskrypcję i dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. A teraz zapraszam do materiału. Nie będę owijał w bawełnę, z Dying Light dopiero zapoznałem się w tym roku, z częścią pierwszą i z częścią drugą. Moja kupka wstydu cały czas rośnie, jednak sukcesywnie ogrywam te tytuły, no i tak właśnie wspólnie z widzami na live'ach przeszedłem Dying Light 1 i Dying Light 2. Jednak jeśli ktoś tutaj ze słuchających nie ma pojęcia w ogóle, co to jest za gra, co wątpi doskonale, bo chyba każdy wie, czym jest Dying Light, to mimo wszystko słowami wstępu trochę o tym opowiem, o pierwszej części, drugiej, a potem zepniemy wszystko w całość. I żeby to miało ręce i nogi, podzieliłem swój film na rozdziały. Dlatego rozdział pierwszy, Dying Light 1, czyli jak Techland rozbił bank. Styczeń 2015 roku. Na rynek wjeżdża Dying Light, nowa gra Techlandu, czyli naszych chłopaków z Wrocławia. I nie dość, że wjeżdża z impetem, to jeszcze z miejsca nokautuje konkurencję. Zombie były, parkour był, ale jeszcze nikt nie połączył tego w taki sposób. Nie było kombinowania, nie było przebacz. Od razu było wiadomo, że mamy do czynienia z czymś wyjątkowym. To, co pierwsze rzucało się w oczy, a raczej w nogi, to system poruszania się, parkour. I nie byle jaki, bo za animację odpowiadał sam David Bale, gość, który ten sport wymyślił. Czuć to było od pierwszych minut. Ruchy postaci miały ciężar, płynność, rytm i spokojnie, ja akurat parkouru nie uprawiam, ale ja to wyczytałem, więc przekazywałem informację, że podobno to wszystko czuć. Także bieganie po dachach, przeskakiwanie przez ogrodzenia, wspinaczki po balkonach, ucieczki przez okna, zeskoki z wysokości, zsuwanie się po dachówkach, to wszystko nie tylko działało, ale dawało dziką satysfakcję. Gdy do tego doszedł odblokowywany później hak z linką, miasto zmieniało się w park linowy. Haran to był twój plac zabaw z zombiakami w bonusie. Za dnia można było poczuć się tu jak król ulicy. Zombiaki snuły się ospale, walka była efektowna, parkour elegancko wchodził, ale w nocy, <laughs> w nocy to już inna bajka. Noc Dying Light była jak z innego gatunku. Survival horror pełną gębą. Po zmroku wychodziły na łowy o wiele gorsze bestie. Szybkie, silne i cholernie groźne potwory, które potrafiły cię wytropić i rozszarpać w kilka sekund. Więc no tutaj trzeba było już się naprawdę skradać i powiem wam uczciwie, kiedy grałem w pierwszą część, Ta cała noc, ta cała otoczka, ten cały mrok naprawdę dobitnie działała. Ale była też motywacja. Noc dawała więcej expa, czyli jeśli chciałeś szybciej wbijać poziomy, musiałeś ryzykować. Proste, brutalne i cholernie skuteczne. I szczerze powiedziawszy, na mnie to działało i dawało większego kopa do motywacji, żeby biegać właśnie nocą. Jednak nie samym bieganiem tutaj człowiek żyje, ponieważ walka w Dying Light to była czysta rzeźnia, ale taka dobrze zaprojektowana. Każdy zamach kijem baseballowym czy kluczem francuskim miał ciężar. Czuło się impact, krew pryskała, kończyny leciały, a jak dorzuciłeś do tego efekt elektryczny czy ognisty z craftingu, to już w ogóle była jazda. Crafting był prosty, ale działał. Rura, bateria, taśma i już miałeś broń, która raziła prądem. Prosty pomysł, ale jak efektowny. Jedyny minus, no broń się zużywała i to dość szybko. Jak ktoś nie lubi kombinować z ekwipunkiem, mógł się wkurzyć. Natomiast samo miasto, czyli Harran, też było świetnie zaprojektowane. Slumsy, wieżowce, ryneczki, dachy, zniszczone sklepy, barykady z mebli. Wszystko wyglądało autentycznie. Klimat był gęsty. Czułeś, że to nie jest sterylna mapa pod parkour, tylko faktycznie miasto, które coś przeszło. Do tego dynamiczne wydarzenia. Ludzie wołający o pomoc, rzuty z samolotu, uciekające zombiaki, które łapały cię z zaskoczenia. Było żywo, było intensywnie. I to wszystko zalane falami żywych trupów. Dużo ich, czasem za dużo, w pozytywnym sensie. Niechaj rzuci kamieniem ten, który nie poszedł na most. Zombiaki były agresywne, atakowały w grupach, a system ragdoll sprawiał, że walka była widowiskowa. Można było kogoś kopnąć z dachu, rzucić butelką, podpalić stację benzynową. No, było z czego korzystać. Gra posiadała również tryb kooperacyjny. Pierwszej części nie przeszedłem w takim trybie, jednak ponoć wspólne eksplorowanie miasta, barykadowanie się na dachach, rajdy na zrzuty, to wszystko w czterech graczy miało zupełnie inny klimat. Żałuję, że przechodziłem to solo, no ale cóż, czasem tak bywa. Jednak choć mijają miesiące i lata, to Techland nie porzucił gry po premierze. I teraz coś, za co trzeba oddać Techlandowi ogromny szacunek. Oni tę grę naprawdę wspierali. Przez wiele lat. Najpierw The Following, ogromny dodatek z zupełnie nową mapą, systemem jazdy i fabułą. Potem masa mniejszych rozszerzeń, bronie, tryby, eventy, crossover z Left 4 Dead. To była opieka z prawdziwego zdarzenia. Przez 7 lat po premierze gra dostawała nowe rzeczy i wiele z nich było za darmo. No i skoro nasze rodzime ziomki, no to wypadałoby wspomnieć, że również to pojawił się polski dubbing, który był zaskakująco dobry, przynajmniej dla mnie. Nie mogę nie wspomnieć o polskim dubbingu, bo to przecież nasza gra, nasze studio i co? I <laughs> wyszło całkiem dobrze. Niektórym wydawało się to drewniane, ale jak na tamte czasy, jak na grę z takim budżetem, szacuneczek. Ja bawiłem się świetnie z polską wersją i nie miałem potrzeby przełączać na angielski, choć no czasem bywało to śmiesznie, gdy nie widziałem tak dużo przekleństw jak w Cyberpunku obecnym, które CD Projekt Red nam zaserwowało.
Ale okej, teraz entuzjazm zostawmy sobie na bok, ponieważ chciałbym też powiedzieć o wadach. I uczciwie, nie wszystko było idealnie. Fabuła, klasyka gatunku. Agent trafia do miasta, walczy o antidotum, buntuje się, zostaje bohaterem, tego typu bajki już znaliśmy. Oczywiście to jest takie czepialstwo dla czepialstwa, ale gdybym miał się o coś przyczepić, no to zobaczcie, o co ja się dopiero tu przyczepiam. No i do tego postać głównego bohatera, niejaki Kyle Crane. Nie miał charyzmy, był, bo musiał być. Natomiast co do optymalizacji na dniu premiery, no nie jestem w stanie się wypowiedzieć, słyszałem, że było różnie na PC-tach, ale ja grałem dopiero w tym roku, więc no cóż, nie będę się mądrzył o rzeczach, których nie widziałem, nie doświadczyłem. Jednak zobaczcie, na sam koniec, o co tak naprawdę mógłbym się przyczepić, jeśli chodzi o jakiekolwiek minusy, bo plusów tu jest cholerna masa. Mimo tych wad, które wyssałem właśnie sobie po prostu z palca, Dying Light było i wciąż jest grą zajebistą. Parkour dawał frajdę, walka była brutalna, Haran miał klimat, a nocą człowiek naprawdę się bał. Do tego tryby online, wsparcie po premierze i polski dubbing. To był złoty strzał Techlandu i ja po tak wielu latach dalej świetnie się bawiłem w tym tytule. Ale no właśnie, potem przyszła dwójka i nie wszystko poszło tak, jak powinno. I właśnie do tego przejdziemy w tym momencie. Witam w rozdziale drugim. Dying Light 2, zjazd po linie, ale prosto w dół. Ja wiem, że dwójka ma tak samo swoich fanów, jak i przeciwników, jednak ja chyba będę stał po tej drugiej stronie barykady, gdzie właśnie będę jej przeciwnikiem. Jednak po kolei, dlaczego w ogóle tak mówię? Gdy Techland zapowiedział Dying Light 2, hype był ogromny, no bo jak nie, ja pamiętam doskonale, co tam się działo na internecie. Po sukcesie jedynki wszyscy czekali na coś większego, lepszego, mocniejszego i wiecie co? Na papierze to wszystko wygląda genialnie. Większe miasto, większy parkour, nieliniowa fabuła, wybory moralne, rozbudowany świat. Ale potem przyszła premiera, <laughs> no i cóż, ja grałem po premierze. Szybko się okazało, że więcej nie znaczy lepiej, a hasło zróbmy to ambitniej niekoniecznie oznaczało zróbmy to lepiej. Ponieważ zacznijmy od miasta bez duszy. Duże, ale puste. Największy zgrzyt. Samo miasto. Niby ogromne, niby pełne miejsc do wspinaczki, ale kurde, gdzie się podziała ta gęstość, ten chaos? I to zagrożenie z jedynki. W Dying Light 1 nie mogłeś spokojnie przejść przez ulicę. Zombie było wszędzie, śmierdziało zagrożeniem, czuło się napięcie, a tutaj ulice są puste jak po lockdownie. Zombie gdzieś tam sobie człapie dwóch, może trzech, a cała reszta siedzi w budynkach i to też no tylko nocą. Za dnia miasto jest wręcz nudne. Brakuje tego pierdolnięcia, tego zagrożenia. Nie czujesz, że musisz uciekać, nie musisz kombinować, bo tak naprawdę nic ci nie grozi. Świat gry wygląda jak miejsce po imprezie, a nie jak apokalipsa. Techland znowu też obiecywał, że parkour będzie rozwinięty i rzeczywiście mamy więcej animacji, więcej ruchów, więcej mechanik, ale co z tego, jak nie czuć tego ciężaru. Wszystko jest zbyt lekkie, zbyt wybaczające, zbyt gameplayowe. W jedynce czułeś, jak postać się wspina, każdy ruch był fizyczny, tu skaczesz jak w Titanfallu. Jest szybko, sprawnie, ale ginie ta fizyczność, ten realizm. Do tego te latające wiatraki, paralotnie, zjeżdżalnie. Niby fajne, ale zamiast napięcia dają frajdę w stylu Open World Ubisoft. No sorry, ale naprawdę, to tak właśnie wygląda. Zdecydowanie linka, z której wykastrowali nas w jedynce, była o wiele lepsza, dawała większą frajdę niż to, co tutaj nam zaprezentowano z wiatrakami i z paralotniami. Natomiast jeśli chodzi o fabułę, no bo trzeba o niej wspomnieć, to jest telenowela z zombie w tle. O mój Boże, co się stało z fabułą? W jedynce nie była może najwyższych lotów, bo wspominałem o tym, ale była spójna. Miała początek, środek, koniec, miała cel. W Dying Light 2 mamy Aidena, czyli no całkowicie inną postać, który szuka siostry. Ale zanim do tego dojdzie, gra nas rzuca po 10 wątkach pobocznych, polityce frakcji, dramach NPC-ów, których imion nawet nie pamiętasz. Fabuła się rozwleka, gubi wątek, kluczy. Postacie zmieniają zdanie co 2 godziny. Nie wiadomo, kto jest kim, kto jest zły, kto dobry, a najgorsze, swoje wybory często nie mają żadnego realnego znaczenia. Miały być konsekwencje, wielka nieliniowość, a w praktyce no, kilka dialogów, inna kolorystyka mapy, mimo że jeden budynek więcej w bazie. To nie jest RPG, to jest symulacja bajdurzenia bez konsekwencji. I w tym całym bajdurzeniu jeszcze trzeba wspomnieć o dialogach i dubbingów. Boże, dramat. No po prostu dramat. I teraz moment, w którym muszę się zatrzymać, bo no polski dubbing Dying Light 2 to porażka, no muszę to głośno powiedzieć. Po tym jak dobrze zagrało to w jedynce, to wszystko poszło totalnie w złą stronę. Głosy są wymuszone, bez emocji, źle zrealizowane. Czasami miałem wrażenie, że słucham nagrania z prób czytania scenariusza przez ludzi z castingu, a nie gotowej gry. Dialogi są toporne, sztuczne, a polski przekład brzmi jak z taniego serialu TVP Puls. Sorry, TVP Puls. Momentami aż człowiek się śmiał zamiast czuć klimat. Naprawdę lepiej grać po angielsku, a to boli, bo przecież no to znowu nasza gra, polska gra. I chciałoby się cieszyć, że mamy pełne tłumaczenie, ale <laughs> jak się nie da, to się nie da. No i trzeba jeszcze wspomnieć o najważniejszym aspekcie gry, czyli no zombie. Zombie w tej grze są, ale tylko teoretycznie. Nie są straszne, nie są trudne, nie są nawet specjalnie ciekawe. Brakuje różnorodności, nawet noc nie przynosi tego samego stresu co kiedyś. Można bez większego problemu przelecieć przez miasto paralotnią i zignorować 90% potyczek. A przecież w jedynce noc to był dramat, emocje, pot na plecach. Wrogowie praktycznie też nie pomagają. Walka z ludźmi jest drętwa, powtarzalna. A jak już mamy jakiegoś mini-bossa, to zazwyczaj to chodzi o to, żeby spamować unik i walić w plecy. Mechanicznie nie ma, no nie ma tu większej głębi, no nie będę czarował. Mamy sporo lat przeskoku, więc o technikaliach dosłownie słów kilka. Graficznie Dying Light 2 potrafi zachwycić, zwłaszcza o zachodzie słońca. Światło, kolory, architektura, no jest na co popatrzeć, no muszę tutaj przyznać, ale optymalizacja?
no już gorzej. Gra potrafi chrupnąć, bugi i glitche były na porządkach dziennych, postacie czasem się zawieszały, dźwięk znikał, tekstury wczytywały się po kilku sekundach. No z Romkiem Monsterem, z moim widzem tutaj, no Romek, jeśli to słyszysz w tym momencie, no to nie zapomnę przecież, jak potrzebowaliśmy uruchomić jakąś misję, to musimy czekać, aż NPC się oprze o ścianę i dopiero można było z nim rozmawiać, więc no to tego typu rzeczy, które po prostu zostają w pamięci zamiast właśnie coś pozytywnego. No i do tego jeszcze, wiecie, nie była to katastrofa, ale jak na tak długą produkcję, to można by oczekiwać czegoś bardziej dopracowanego. No i cóż, o tym Ubisoftie już trochę wspomniałem, więc no trzeba powiedzieć o tym kontencie, który tutaj jest dosłownie robiony na siłę. Widać, że Techland chciał zrobić grę na lata. Masa znajdziek, aktywności, otwierania skrzynek, robienia rzeczy dla frakcji, ale niestety no, <laughs> wszystko to szybko zaczyna być powtarzalne. Nie ma też różnorodności, tego życia, co w jedynce. Zadania poboczne to często fetch questy. Przynieść, zanieść, posłuchaj, a frakcje, które miały być unikalne, różnią się głównie tym, jaką dostaniesz nagrodę po stronie mapy. Po 10-15 godzinach miałem wrażenie, że widziałem już wszystko, a zostało mi jeszcze no prawie drugie tyle. I tu właśnie chyba największym zarzutem będzie moje pytanie, gdzie do cholery jasnej podział się klimat tej gry? I to jest chyba największy problem. Brakuje klimatu. Dying Light 2 wygląda jak gra AAA, ale nie czuć tej tożsamości, którą miała jedynka. Tam wszystko było surowe, brudne, duszne. Tutaj mamy kolorowe miasto, śmieszne dialogi, brak napięcia. Techland próbował zrobić coś ambitnego, ale zatracił po drodze to, co robiło jedynkę wyjątkową. No i cóż, tutaj trzeba to podsumować. Ten rozdział. Rozczarowanie. Nie zrozumcie mnie źle. Dying Light 2 to nie jest zła gra. To gra niedopilnowana, przerośnięta, przekombinowana i do tego niepotrzebnie ugrzeczniona. Parkour lepszy, ale mniej satysfakcjonujący. Fabuła rozlazła, zombie, statyści. Klimat wymarł, dubbing, tragedia. Zamiast ewolucji mamy restart. I to w kierunku, który mnie osobiście zupełnie nie jara. Dlatego gdy słyszę właśnie o nowym dodatku The Beast, to zanim rzucę pieniądze w ekran, najpierw się zastanowię. Bo zaufanie do Techlandu, przynajmniej moje, po tym wszystkim, co było obiecywane, co zostało dane, mocno się nadszarpnęło. Ale o tym w kolejnym rozdziale. Rozdział trzeci. Dlaczego wstrzymuję się z kupnem The Beast? No dobra, gdybyś zadał mi pytanie po premierze Dying Light 1, czy kupiłbym DLC w ciemno? Bez chwili zawahania powiedziałbym jasne, że tak. Z miejsca portfel w rękę, zaufanie do Techlandu było ogromne, ale dziś po Dying Light 2 mam bardzo, bardzo poważne wątpliwości. No bo dajcie mi powód, żeby wrócić. Pierwsze pytanie, które sobie zadaję. Po co miałbym tam wracać? Co takiego The Beast ma mi zaoferować, czego nie miałem, a raczej czego mi brakowało w podstawce? Silnik ten sam, mechaniki niezmienione, parkour już widziałem, walkę też. Zombie nadal robią za tło, a nie realne zagrożenie. I niby słyszę, że dodatek ma być największy z dotychczasowych, że mamy dodać nową historię, nowych przeciwników, jakieś mechaniki. Ale wiecie co, no, No ja już te hasło słyszałem, bo właśnie w taki oto sposób też reklamowano dwójkę. No, pamiętacie PR Techlandu? Znam cię na pamięć. Nie mam już tej wiary, że tym razem się postarają. No i koniec końców zapowiedzi mnie nie kupują. Oglądałem trailer, wiem, że pojawi się nowy przeciwnik. Niby wielka, niby brutalna, niby przełom, ale szczerze, no zwiastun nie wywołał u mnie wielkiego wow. Klimat znowu bardziej jak z kreskówki niż z horroru. Nie czuję grozy, czuję grę akcji. I to takiej, która bardzo chce być poważna, a wychodzi średnio. Obietnice zmian brzmią jak Ctrl-C, Ctrl-V z poprzednich zapowiedzi. Nowa historia, nowe strefy, emocje, rozwój postaci, bla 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 bla. To samo mówili rok temu. I no tu się też pojawia zmęczenie materiału. Jest jeszcze coś bardziej subiektywnego. Zmęczyło mnie Dying Light 2. Autentycznie. Ta gra mnie znużyła. Jej design, jej tempo, jej przeciągnięte misje, powtarzalność, te same dźwięki, ci sami przeciwnicy i nie chodzi o to, że nie lubię sequeli. Po prostu brakuje tu serca. Czuję, że The Beast będzie próbą wyciągnięcia jeszcze kilku złotówek z fanów, którzy może nadal wierzą. Ale ja już nie jestem w tej grupie. Przynajmniej nie bez dowodów. I co by mnie przekonało? Gdyby Techland wyszedł i powiedział: hej, słuchajcie, The Beast to nie tylko nowy content, to reset podejścia. Naprawiamy świat gry, zmieniamy AI, wprowadzamy więcej zombie, klimat wraca do korzeni, dubbing poprawiony, fabuła bardziej osobista. I tu jeszcze macie demo do sprawdzenia, zobaczcie. O, to wtedy okej, siadamy, oglądamy, kupujemy. Ale dopóki to tylko kolejne, więcej tego samego, sorry, ale dziękuję. I dlatego, moi drodzy, ja się wstrzymuję. Nie dlatego, że nienawidzę tej gry, nie dlatego, że hejtuję Techland. Wprost przeciwnie, szanuję ich. Ale właśnie dlatego, że ich szanuję, oczekuję czegoś więcej. Nie chcę po raz kolejny się rozczarować. Nie chcę kolejnej pięknej zapowiedzi, kolejnego dodatku, który po 2 godzinach znika z dysku. Wstrzymuję się, bo The Beast nie zapowiada nic, co naprawdę rozwiązuje problemy Dying Light 2, a dopóki ich nie rozwiąże, nie dostanie ode mnie ani złotówki. I wiecie co? Tak na koniec. Ja naprawdę chciałbym, żeby The Beast było dobre. Chciałbym znowu poczuć ten klimat, jaki był w jedynce. Chciałbym znowu uciekać po dachach, czuć oddech zombiaka na plecach i mieć realny powód, by odpalić tę grę po zmroku. Ale po tym, co dostałem w dwójce, po tym, jak wyglądały wcześniejsze dodatki, sorry Techland, ale no zaufanie się skończyło. Zamiast rzucać się na preorder, wolę poczekać. Zobaczyć gameplay, poczytać opinię, a może poczekać, jak to będzie w PlayStation Plusie. Tym bardziej, że jestem ostatnio sparzony trochę, jeśli chodzi o preordery, kupowanie gier na premierę i myślę, że to będzie osobny odcinek, również godny poruszenia. A wy kupujecie The Beast na premierę, czy czekacie tak jak ja? Dajcie znaka w komentarzu, chętnie podyskutuję. No i oczywiście dzięki za oglądanie. Jeśli doceniacie szczere gadanie o grach, zostawcie suba, łapkę i wpadajcie na kolejne materiały. Pamiętajcie również, żeby sprawdzać kartę na żywo, bo tam również możecie mnie spotkać na live, gdy ogrywamy wspólnie z widzami jakiś tytuł. Do następnego. Cześć!